Witam wszystkich. Dziś chciałbym pokazać, jak zainstalować GNS3 i skonfigurować go tak, żeby komputer fizyczny miał połączenie z routerem Mikrotik. Tutaj mamy topologię. No i zaczynamy sobie od instalacji GNS3. Możemy to pobrać z tej strony. Trzeba tam się zalogować, ale GNS3 jest za darmo. Trzeba z tej strony pobrać i sam program, i maszynę wirtualną, ona jest spakowana. Instalujemy. Tutaj wszystkie opcje standardowo. Podczas instalacji możemy pobrać Wiresharka, ale ja tutaj przerwę. Nie będzie on nam na razie potrzebny. Ale chcemy sobie zainstalować Solar Putty. On nam będzie potrzebny do konfiguracji routera Mikrotik. Tutaj wpisujemy cokolwiek. Nie chcemy mieć Early Access. I najważniejsze, nie włączamy jeszcze GNS3. Teraz instalujemy VirtualBoxa. Wszystko to instaluję na świeżo zainstalowanym systemie, tylko dodatkowo są sterowniki.
Jeśli chodzi o VirtualBoxa, to tak samo. Standardowa opcja. Dalej, dalej, dalej. Możemy go sobie włączyć. I teraz chcemy naszą wirtualną maszynę z GNS3 rozpakować. I teraz ją zaimportujemy do VirtualBoxa. Wszystkie opcje standardowo. OK, mamy wirtualną maszynę i teraz bardzo ważna rzecz. W ustawieniach w sieci mamy dwie karty sieciowe. Pierwsza karta sieci izolowanej i właśnie z niej będziemy korzystać. W zaawansowanych, w trybie nasłuchiwania pozwalamy wszystkim. I trzeba to zrobić teraz, a nie podczas działania maszyny, dlatego że wtedy ona się psuje. OK? Nie włączamy tej maszyny, ona się włączy automatycznie podczas startu GNS3. Teraz już możemy go sobie włączyć. Wybieramy pierwszą opcję domyślnie. Dalej. Tutaj Host Binding. Wybieramy kartę z VirtualBoxa. W trzecim oktecie mamy 56. Dalej. Tymi błędami się nie przejmujemy. OK.
Dalej. To jest błąd związany z VMware'em, bo to jest domyślny program do wirtualizacji, a my chcemy skorzystać z VirtualBoxa. OK. I przestawiamy właśnie na VirtualBoxa. Jeśli tutaj wskoczyła nasza wirtualna maszyna, to wszystko jest OK. Tutaj zmieniamy ilość pamięci na 3 GB i widać, że nasza wirtualna maszyna już tutaj w tle się uruchamia. Poczekamy, aż się uruchomi. Na razie jest tutaj kolor szary, jak się uruchomi, będzie kolor zielony. Finish. I już mamy kolor zielony, czyli nasza maszyna wirtualna się uruchomiła. Zobaczmy, jak to wygląda. Ważną rzeczą jest jeszcze tutaj KVM Support Available ma być true. Dobrze, teraz dodamy sobie router Mikrotika, czyli klikamy Browse Routers, New Template, opcja domyślna, dalej wybieramy sobie z routerów Mikrotik CHR, Install i wybieramy sobie najnowszą wersję obrazu dla tego routera. Możemy ją pobrać albo możemy importować. Ja już mam to pobrane. Ready to install, instalujemy. I router jest już zainstalowany. Tworzymy sobie nowy projekt.
Przeciągamy router na obszar roboczy i chcemy go połączyć z komputerem hostem, naszym fizycznym laptopem. Dlatego Browse All Devices, wybieramy Cloud, czyli chmurę, wybieramy gns3 VM i łączymy sobie to mikrotik Ether 1 i Cloud. Bierzemy pierwszą kartę sieciową, czyli ETH0. To będzie właśnie ta nasza karta sieci izolowanej. Z tej strony jest już zielone, czyli działa. Z tej strony włączamy naszego mikrotika, prawy przycisk Start i możemy go sobie teraz skonfigurować. Włączamy konsolę. Przede wszystkim na karcie sieci izolowanej DHCP jest włączone z VirtualBoxa. Dlatego po zalogowaniu, jeśli piszemy sobie IP adres print, zobaczymy, że już mamy IP-ka nadanego dla tego routera. Jeśli chodzi o nasz komputer fizyczny, to tutaj również domyślnie po instalacji VirtualBoxa stworzyła się karta sieciowa z VirtualBoxa wirtualna i dla niej również jest adres IP ustawiony na 192.168.56.1. I teraz sobie spróbujemy spingować router. Sprawdźmy jeszcze raz, jakiego miał IP-ka. Końcówka 102. No i widać, że się pingują, czyli komputer fizyczny pinguje się z wirtualnym routerem. Możemy się tam podłączyć też przez SSH. Jesteśmy podłączeni. Możemy też skorzystać z Winboxa. Zezwalamy na dostęp.
Dwa razy klikamy na adres MAC, łączymy i mamy dostęp graficzny do naszego routera. I to wszystko, jeśli chodzi o podstawową konfigurację GNS3 do połączenia komputera fizycznego z wirtualną maszyną routera Mikrotik.